Smutek i niedowierzanie w świecie kina. Nie żyje Renée Victor, niezapomniana Abuelita z Coco. Aktorka zmarła w wieku 86 lat po walce z nowotworem. To wiadomość, która wstrząsnęła nie tylko Hollywood, ale i całym światem miłośników kina. 30 maja 2025 roku, w wieku 86 lat, odeszła Renée Victor. Aktorka najbardziej znana z roli Abuelity w kultowej animacji Disneya Coco, przegrała walkę z chorobą nowotworową. Informacje o jej śmierci przekazały z głębokim żalem córki, Raquel i Margot Victor, za pośrednictwem magazynu People. Renée była kochana przez tak wielu i miała fanów na całym świecie. Jej pamięć będzie pielęgnowana przez wszystkich, którzy ją znali, napisały w poruszającym oświadczeniu. Renée Victor urodziła się 25 lipca 1938 roku w San Antonio w Teksasie. Już od młodych lat przejawiała zainteresowanie sztuką i muzyką. Karierę rozpoczęła w latach 60., występując z legendami muzyki latynoskiej Xavierem Cugatem i Perezem Prado. Nie ograniczała się jednak tylko do śpiewu, była również utalentowaną tancerką oraz instruktorką salsy i tanga. To właśnie na jednej z lekcji poznała swojego przyszłego męża. Razem tworzyli duet Ray Renée, który w latach 1963-1973 występował na scenach w USA i Meksyku. Ich wspólne występy porównywano do ikony amerykańskiej sceny duetu Sonny i Cher, lecz w wersji latynoskiej. W kolejnej dekadzie Renée Victor postanowiła sprawdzić się przed kamerą. Pierwsze kroki na ekranie stawiała w latach 80., grając w popularnych serialach jak Scarecrow and Mistress King czy Matlock. Potem z powodzeniem pojawiała się zarówno w filmach telewizyjnych, jak i kinowych. Wystąpiła m.in. w takich tytułach jak The Doctor, The Apostle i A Night in Old Mexico. Jednak największy przełom w jej karierze nastąpił w 2017 roku, gdy została zaproszona do współpracy przy produkcji Coco, wzruszającej opowieści o rodzinie, pamięci i miłości. Jej głos jako Abuelite stał się symbolem ciepła i siły, a miliony widzów na całym świecie pokochały tę postać. Od tego momentu Renée Victor zyskała międzynarodową rozpoznawalność. Mimo podeszłego wieku, aktorka nie zwalniała tempa. W ostatnich latach występowała w licznych serialach, takich jak Vide, Gentefied, All Rise, Snowpiercer, Mayans MC, A Million Little Things oraz With Love. Jej talent, pasja i autentyczność sprawiały, że była ceniona nie tylko w branży filmowej, ale i przez miliony widzów na całym świecie. Renée Victor pozostawiła po sobie nie tylko bogaty dorobek artystyczny, ale przede wszystkim niezatarte wspomnienia, którymi podzieliła się z pokoleniami. Jej odejście to ogromna strata dla świata filmu i sztuki. Rodzina aktorki poinformowała, że szczegóły dotyczące ceremonii pożegnalnej zostaną ogłoszone wkrótce.